Witam Cię serdecznie, z tej strony Kamil Herbuś, matematyczna studniówka. Startujemy z dniem 20. Zapraszam. Trapez ABCD narysowany w układzie współrzędnych jest symetryczny względem osi Y. Jego dwa kolejne wierzchołki to A oraz C. Znamy współrzędne tych dwóch kolejnych wierzchołków. Pytają nas o pole tego trapezu. W tym zadaniu konieczne jest narysowanie sobie układu współrzędnych, zaznaczenia w nim tych dwóch punktów i zaznaczenia dwóch kolejnych dwóch punktów, które pozwolą nam narysować trapez. A więc dość gadania, zróbmy to. Już tutaj sobie wstawię tylko fajną liniaturę, żeby to jakoś sensownie narysować. I zobaczcie, misiaki, co tutaj się dzieje. Bęk, mamy coś takiego. I teraz zaznaczmy sobie nasze punkty. Oś ta pionowa to jest oś Y, oś pozioma jest osią X. Mamy podziałkę, jedna kratka to 1. Oczywiście sobie możecie przyjąć jaką chcecie, ale mi jest tak najwygodniej. 2, 3, 4 i tu minus 1 to wystarczy. Punkt A ma współrzędne 5 i minus 1. To, co musicie pamiętać, wynieść z dzisiejszej lekcji, to że pierwsza współrzędna jest to zawsze współrzędna z osi x-ów, a druga to jest współrzędna z osi y-ów. Czyli tak jak graliśmy w statki, najpierw mówimy z osi poziomej, później z osi pionowej. Pierwsza z x-ów jest to piątka, czyli na x mam piątkę, na y minus jedynkę, ciach, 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 minus jedynka na y, a więc tu się spotykają te dwie współrzędne i to jest punkt A. Punkt C ma współrzędną 2 i 4. 2 na x, 4 na y. Ciach, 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 ciach. To jest tu. Tu mamy punkt C. I teraz co wiemy? To nie jest jeszcze trapez, to są na razie dwa punkty. Wiemy, że trapez ABCD jest narysowany w układzie współrzędnych, jest symetryczny względem osi Y. Symetryczny. Aha, symetryczny, czyli że odbija się od osi Y. Tak to musisz rozumieć. Więc odbijam punkt C od osi Y. Zobacz, skacze mi tutaj tak, do osi Y skok jest o dwie kratki i skacze dalej znowu o dwie kratki, a więc tutaj będzie odbicie tego punktu. Tu miałem A, tu miałem C, nazwijmy ten punkt, nie wiem, no D, niech będzie D. Teraz punkt A odbijemy. Skoczymy 5 kratek do osi Y i od osi Y znowu 5 kratek, czyli tutaj będę miał jakiś punkt B. I to jest minus 5 na Y, a tu minus 2. Teraz połączę ze sobą te wszystkie punkty i w ten sposób powstanie mi trapez.
I będziemy liczyć jego pole. Ciach, pach, trach. Proszę bardzo. Pięknie, nie? Ach, wiem, nieźle. Ok, teraz mamy policzyć pole tego trapezu. Misiaki, przypomnijmy sobie wzór na pole trapezu. Pole trapezu to A plus B przez 2 razy H. Misiaki, A jest to długość jednej z podstaw, może być dolnej, może być górnej, to nie ma znaczenia której. B to jest długość kolejnej podstawy, a H jest to wysokość, czyli odległość między podstawami. Więc opuszczę sobie wysokość wierzchołka D. Ciach. I teraz liczę sobie, ile ma wysokość. Liczę po kratkach. Tak to robicie. Liczycie po kratkach. Od minus 1 do 4 jest ile? 5. To tak jakbyście jechali z minus pierwszego piętra na czwarte piętro, pokonacie 5 pięter, albo liczycie po kratkach. Raz, 2, 3, 4, 5. H jest równe 5. Górna podstawa, czyli DC, ma od minus 2 do 2, czyli 4. I dolna podstawa BA ma od minus 5 do 5, czyli 10. A więc pole naszego trapezu to jest 10 plus 4 przez 2 razy wysokość, czyli 5. A więc pole naszego trapezu jest równe 10 plus 4 to jest 14, dzielone przez 2 to jest 7 razy 5, więc pole trapezu jest równe 35 jednostek kwadratowych. Nie mamy tu podanej jednostki. 35, odpowiedź B. Dzięki za dzisiaj, za obecność. Fajne zadanie, takie coś może pojawić się na egzaminie. Działania w układzie współrzędnych zostały mocno okrojone w grudniu 2020 roku, więc część trudnych zadań z układu współrzędnych wyleciała, ale takie właśnie zadanie możesz się spodziewać na swoim egzaminie. Jeśli podoba Ci się to, co robię, daj łapkę w górę, daj suba i podziel się info ze swoimi znajomymi z 8 klasy. Do zobaczenia jutro.